Nie no, normalnie to ja. A nie przepisowo, co może pan jechać? Poszłam tam na to takie stoisko, co masz kartony, takie używane rzeczy, nie? Kupiłam po głowie, sztuka, sztuka. 1200-1300 zł, zgadnij ile dałam tam. Tak. I zostawiłam 700 w końcu. Nakupowałam tyle rzeczy, nawet nie wzięłam ręku do 500 trzęsła. To jest nie?
A ten rudy ile?
Nic na razie. Schodu kupili taką piękną.
No.
W jakiej cenie ten rudy?
Nie wiemy.
Nie
Chyba gada przez telefon.
Gada, no.
To taki ładny, że każdy go chce.
Koło mnie postawili.
Ciekawe ceny każdy.
W jakiej cenie ten?
KWPN 26 tysięcy za parę.
26 tysięcy za parę.
Albo to jest para. A z którą to jest para?
Słucham?
Z którym to jest para?
No zobacz pan.
Z tą
Stań pan sobie trochę dalej, zobacz, które co podobne.
O, ładny.
No. Para 26 tysięcy, no ładne, nie? A tu osiołek. On też piękny, ale zmardowany. W jakiej cenie?
11.
Ten tu z lewej, tak?
Tak.
Z 11 tysięcy.
Ta 11
To 11,5.
To jest starsze.
Ładne konie, ładne, bardzo ładne. I skąd nasz pan przyjechał?
To jest Czarnocin, Dalku.
O kurde, sporo drogi, nie?
No, no. Chłopaki nie chcą chodzić przy tym. No to
Nie chcą.
Nie. Koniec, to się skończyło.
To ile pan jeszcze koni ogólnie ma?
Źróbki po nich i Araba mam.
Mhm. Araba jeszcze pan ma.
Tak. Arab jest 3 lata.
Czy... A ja jeszcze chciałem się spytać, to w jakim wieku one są?
5 i 8.
5 i 8. Ta z prawej 8 lat, a ta z lewej 5, tak?
Tak. 5, 5.
11 tysięcy to nie jest aż tak chyba dużo na dzisiejsze czasy, nie?
No właśnie.
Nie jest, nie jest.
Nie, no to mi zaoferował po 8, po 8.
Ile? Po 8 tysięcy.
Tak, no jak na mięso. To ja dziękuję.
No dokładnie, no.
Ja mówię, ja ich nie zmarnuję, to są młode konie.
Ale ludzie to też
No. Nie miał kto jeździć, akurat ten, co mi
nie sprzedałbym za... Mhm.
puszczał i trafił do szpitala. I tak skończyłem, nie jeździłem i dlatego zaniechane.
Mhm.
Przeszło rok, półtora roku stąd.
One, można je na nie wsiadać? Nie.
Na tą tak.
Na tą tak.
Ta była jeżdżona, bo dzieciaki, tak.
Z lewej strony. Ale jak wygląda jak z lewej strony, to wygląda jak taki rasy tej.
To jest Śląska.
No właśnie, Śląsk.
No, Śląsk.
Śląski, piękny. Śląski są też fajne konie, nie?
No, ja lubię właśnie.
Śląski to.
Krótka szyja.
Moja żona lubi właśnie śląski.
Tak.
Tak, krótka i masywna, potężna.
Masywna. Ona i tak wyszła, bo on mówi, że klacz była, matka jej słabsza.
Mhm.
Ale ona do ogiera poszła i dlatego...
Kopyta podaje normalnie? Podaje, nie?
Tak, tak, przekute były. Kute.
No.
Kute.
Piękne konie. Koni dzisiaj trochę jest, nie? <clears throat> To ono widzi pan, jak to jest, nie?
Ja płaciłem za nią źrebną, tak, 17,5.
Dzisiejszy chciał, no. Za z prawej strony, tak, no. 17,5 tysiąca za...
Podobała mi się i musiałem, bo ja lubię wysokie konie. Nie lubię, jak ja widzę tu te niskie, to mnie szlak.
No.
No.
To wie pan, to jest rzecz gustu, nie?
A Araba to tylko kupiłem po to, żeby mu życie uratować.
Aha. Czyli pan jest pasjonatem koni, tak?
Bo tak, tak. Dlatego lubię. Ojciec to hodował i ja. Mówię, chłopaki przejmą. Nie, dziękuję, żadne się nie interesuje to. Pojeździć, tylko to sobie pojeździły.
Na kasztance wsiadł. Ja mówię, bez siodła nie wsiada. A ona ruszyła z galopa i go no, zwichnął nogę i miesiąc czasu w gipsie chodzi.
No. Ja,
Bez siodła,
wie pan co, ja chodziłem do...
nie ściągnął cugli, ona poszła do przodu i kłusę.
Bez siodła to trzeba umieć jeździć, tak? To do szkółki trzeba iść, tam w szkółce nauczą, nie?
Oczywiście. Tak, tak, tak. Jest szkoła.
Ja powiem panu tak, ja też do szkółki chodziłem i ciężko jest bez siodła się nauczyć, nie?
Tak.
Ale no najlepiej jest w siodle, w siodle od początku.
Ja też siedziałem na niej bez siodła, bo mi się nie chciało zakładać.
Wszystko jest dobrze, dopóki w galop nie pójdzie, nie?
Tak, tak, tak. To jest to. To jest to. Jak pójdzie w galop, to jest koniec.
No. Tak, bo wtedy trzeba się dopasować do konia, nie?
Tak, no grzywy nie ma, to chociaż za grzywę by się przytrzymał, ale popodcinałem i grzywy.
Ale ładnie wygląda bez ten, nie?
Tak, tak. Ja lubię jak to, na koguta. Grzywę się tnie na koguta. Powinna być ładnie wycinowana.
Dokładnie. No piękne konie, dużo, masywne, nie?
No, tak.
Chód piękny, nie?
No i śrubki też śliczne.
No i się fajnie śnią, nie?
Tak, tak.
Barwa jak konia jest ładna. A no widzi pan, sam pan przyjechał tutaj aż? Z tymi koniami?
Nie, tu ze znajomymi.
O, to dobrze, chociaż panu pomogą, nie?
Tak, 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 tak.
Bo to...
I tam kuzyn samochodem jest, to pomoże.
Oj, dobrze, dobrze, bardzo dobrze. No nic, życzę panu wszystkiego dobrego. Miłej sprzedaży, mam nadzieję, że pan to sprzeda, nie? Chce pan czy nie? Nie za bardzo.
Nie za bardzo.
O, to niech pan nie sprzedaje.
No, no.
Do widzenia, wszystkiego dobrego.
Do widzenia, dziękuję.
Nie, nie, my tylko oglądamy.
Kibicują.
Nie mu sprzedawaj? To ci dał tyle, ile chciałeś? Tak? Kurwa, to chyba mu na stare lata się poprawiło, ty.
Pierdolił mnie. Po 2 litry wody, kurwa, do tego, a teraz go nie pierdalaj się, bo nie będzie mógł. Ale mam charakter. U mnie kurwa nie ma. Powiedziałem, traktor. Pojechałem.
Jak już wrócił? Do pory? Jest Tomek mój. Wiedzieć się dopiero. A ty tam pierdolę, jak tam 4,5 tony, 5,5.
No cześć, cześć, nie bój się, nie bój się, nie bój się. O, jaki piękny jesteś, piękny, tak, pogłaskać cię, ojej, jak chcesz się głaskać, tak? Piękny jesteś.
Co?
Także dużo, a już takie dziewczyny robiły odznakę. Taka była malutka dziewczynka. Pracują odznakę. Powiem ci, że taka bystra, aż...
Przywiózł jednego. No nie, chyba nie. To nie już nie stoi. A tego.
Pomału, Klara, pomału. Nie spaj.
Między ludzi.
Ten jest
No kurwa, nie słyszę. Ja pierdolę. O, teraz. Gdzie jesteś? Co będziesz jechał?
piękny jesteś, co?
Co znaczy było być przewrotnym od małego? A ten, coś miałem pytać. Byłeś u mnie już, czy nie?
Piękny, piękny.
Zadzwonię się ty, to weź może gołębie zadzwonię.
O, jest piękny.
Alkomat jeszcze. Alkomat. No. No bo my trochę po idziemy, to może... Znaczy jeden, ja więcej, tam trochę mniej, ale nie będę śmiać, to wyjazd. No dobra, to zadzwonię cię, niech ci dojdzie. Żeby nie było jaj później. No, no dobra. Ja zadzwonię tam, czym ci dałem. No, na razie.
To śląski jest? Ten biały?
Nie wiem. 10 lat wiem, że ma, a... Zaraz przyjdzie ten.
No, w porządku, pytam się tylko.
Ja nie wiem, to sąsiad jest, jego to trzyma. Ja nie będę mówił.
Dokładnie, ale ładny, ładny, nie?
I ten, i ten jest tego sąsiada.
A ten twój?
Nie, tak samo sąsiada.
Aha.
To są te dwa.
Ile mniej więcej 10?
Ten 10,5?
Ten 10,5, tak? A ten? Też koło 11, 10, nie?
Kurde. No, coś takiego, no.
Ogier, nie? Przyjdę tu za jakieś chwilę.
Tak? Dobra.
Ale lepiej kupić coś słabszego, coś chudszego i coś z tego zrobić, niż kupić coś takiego utrzymanego i...
Masz takiego, który...
Aj, piękny jest ten. Przepiękny. Przepiękny jest. To jest tych koni rasy...
Zimnopisty.
Myślałem, że śląski, bo taki kark ma, nie?
Nie, zimnopisty.
I w jakiej cenie ten konik by...
13 5.
13,50.
500.
500, 13 500. Ładny. Jaki wiek?
2 lata.
2 lata. Młociutki.
Ej, poś mi kurwa
<laughs> Zje zaraz to, nie?
Coś ty tu mi zamaniano odpierdolił.
Proszę.
O, je lat my już handlowali.
Kurwa, będziemy się szukać nawzajem.
Taki miły, trzy skarpetki.
Kurwa, bo szedłem jak kurwa cornuku to człowiek to chodzą kurwa się tylko tak podnoszą, że już te się boją nawet wyjść. Nie wyjdą. I jeszcze kurwa problem,
Tam dużo gniadek wychodzi po nim, bo same gniady moi siwego.
Tak, później moment dobrze, później znowu moment chujowo.